Witajcie w kolejnym odcinku naszej cyfrowej podróży poprzez budowę przedsiębiorstwa. Ostatnim razem zajęliśmy się ścianami. Teraz czas na izolację. W trakcie budowy pojawia się chaos i bałagan. Ale właśnie w tym miejscu pojawia się nasz system M W S. Zapraszamy do świata, gdzie kreatywność i innowacje są codziennością. U nas każdy dzień to praca nad nowoczesnymi aplikacjami, które kształtują przyszłość. Dołącz do nas i odkryj, jak możemy wspólnie zbudować Twój sukces.
Dzięki systemowi M W S procesy przyjmowania i wydawania towarów stają się zorganizowane i efektywne, eliminując chaos na magazynie.
Dzięki integracji z Comarch E R P Optima eliminujemy potrzebę ręcznego przepisywania danych, co minimalizuje ryzyko błędów. Efektywne zarządzanie stanami magazynowymi pozwala na lepszą kontrolę nad dostępnością towarów, monitorowanie rotacji i unikanie problemów z brakami czy nadmiarem. Skrócenie czasu realizacji zamówień, skanowanie produktów za pomocą kodów kreskowych oraz Q R. To wszystko przyspiesza proces kompletacji i zwiększa zadowolenie klientów. Dzięki możliwości generowania raportów i analizowania wskaźników wydajności, firma może ciągle się rozwijać i optymalizować swoje procesy. System M W S to klucz do skutecznego prowadzenia biznesu. Pozwala na zaoszczędzenie czasu, zasobów, ograniczenie strat oraz zwiększenie wydajności operacyjnej.
Algorytm M W S podpowiada lokalizację, skracając czas potrzebny do przygotowywania zamówień i wysyłki. To jak precyzyjna mapa domu, która prowadzi nas od drzwi do drzwi, zwiększając satysfakcję klientów i poprawiając obsługę.
Możemy zoptymalizować trasę kompletacji zamówienia. Jednocześnie możemy wyeliminować błędy przy pakowaniu.
Podobnie jak precyzyjny system alarmowy w domu, technologia odczytów kodów kreskowych i Q R przyspiesza pracę, eliminuje błędy ludzkie, tym samym minimalizując reklamacje.
Analizy, raportowanie, lepsza integracja systemów – wszystko to składa się na kompleksowe narzędzie, które jak solidna izolacja domu zapewnia komfort i wydajność. Dzięki systemowi M W S firma może podejmować bardziej świadome decyzje biznesowe i identyfikować obszary do optymalizacji, tworząc nie tylko wydajny magazyn, ale również prężnie działający biznes. Podobnie jak izolacja zabezpiecza przed niekorzystnymi warunkami, tak system M W S zabezpiecza przed chaosem na magazynie. Zapraszam na następny odcinek, gdzie zobaczymy, jak system C R M potrafi zrewolucjonizować naszą relację z klientem, wpływając na sukces przedsiębiorstwa. Do zobaczenia!